Obchody rozpoczęły się mszą świętą tradycyjnie w kościele pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Marii Panny.
Łączenia się pomiędzy poszczególnymi dzielnicami.
Następnie uczestnicy uroczystości z pocztami sztandarowymi na czele przeszli pod pomnik Armii Krajowej przy ulicy Partyzantów 3. Odbył się tam ceremoniał wojskowy w wykonaniu żołnierzy 3. Batalionu Zmechanizowanego w Zamościu. O przyczynach wybuchu Powstania Warszawskiego i tle historycznym tego heroicznego, a dla wielu osób kontrowersyjnego wydarzenia opowiadał historyk Ryszard Maleszyk.
Temu znacznie mniej. Przykład taki. Pierwszy. Teraz proszę. Powstanie jest okazją do tego, że warszawiacy nie chcieli widzieć więcej Niemców. To był tak ogromny potencjał, który zagrażał Niemcom, że po prostu mieli dosyć Alei Szucha, gdzie katowano ich przyjaciół aresztowanych, Pawiaka, także miejsc, w którym tracono ludzi, chociażby jak podwarszawskie Palmiry.
Podczas przemówienia usłyszeliśmy również o faktach związanych z udziałem Lubelszczyzny w powstaniu, między innymi o chęci pomocy powstańcom i o pułapce, jaką zastawili Rosjanie w okolicach Garwolina, aby zatrzymać nadejście wsparcia dla Warszawy.
Nasze poszczególne pododdziały w ten sposób, który pisał w swoich dziennikach, że
Uroczystość była również okazją do wręczenia odznaczeń osobom zasłużonym dla kraju.
Ciągła warto.
Został odczytany apel poległych, a po salwie honorowej zostały złożone kwiaty i wieńce pod pomnikiem. Natomiast o godzinie 17 uczczono godzinę W na Rynku Wielkim. Minutą ciszy oddano hołd poległym powstańcom.